Ok, <clears throat> zatrzymamy tutaj, czyli macie you could be my unintended. Czasownik could jest to jeden z czasowników modalnych, tak jak must, can, will i po nich zawsze dajemy ten bare infinitive, czyli czasownik bez niczego, po prostu you could be, you could swim, you could ride. Jest to czasownik w czasie przeszłym. Macie can w czasie teraźniejszym i jeżeli gdybacie w języku angielskim, cofamy do przeszłości, czyli you could, mogłabyś być moją y, unintended, niezamierzoną. I drugie fajne słówko unintended. Tutaj macie ten root word, to będzie intent, czyli mieć jakąś intencję, zamiar. Jeżeli damy z przodu ten prefix negatywny, to tutaj będzie to un, czyli na takiej samej zasadzie jak unhappy, uncomfortable, unnecessary. I jeżeli dodamy końcówkę ed, tutaj jest ta trzecia forma czasownika, tak zazwyczaj tworzymy w angielskim imiesłowy przymiotnikowe bierne, czyli na przykład niezamierzony. To będzie unintended. Trzecia forma akurat pokrywa się, jest to czasownik regularny, więc to jest to za pomocą ed. I na takiej samej zasadzie będzie działało broken, broken pieces, czyli jakieś złamane, popsuty, złamany kawałek, kawałki życia. Czyli tutaj mamy break, broke, broken. Macie znowu tą trzecią formę, czyli jak widzicie, ona jest często używana w języku angielskim. Jest to ten past participle. I will always love. Tutaj macie już czas przyszły, to jest ten czasownik modalny will, który wykorzystujemy do wyrażenia przyszłości. Często jest to wyrażenie jakiejś natychmiastowej decyzji, że coś podejmujemy na te, w tym momencie, albo jest to po prostu obietnica, czyli tutaj jest to obietnica, że będę Cię zawsze kochał. I to zachowuje się tak samo jak czasownik modalny, czyli po will nie dajecie nic i do will nie przyczepia się żadna końcówka, po she, he, it jest to nadal will, po I jest to will, więc to jest naprawdę fajny czas przyszły. You could be the one who listens. Tutaj są dwa elementy do wytłumaczenia, czyli ty mogłabyś być tą jedyną, która mnie słucha, która słucha. Po who, po listens, who listens, the one who listens, czyli the one, tą jedyną, mamy osobę, czyli po, do osoby dajecie który, która, które, czyli to jest who. Do osoby zawsze używacie who. Przy przedmiotach było to which, zawsze można było użyć that. The one who listens, czyli tutaj macie ten czas present simple, która zawsze będzie mnie słuchała, czyli tutaj po she, he dodajecie tego wędrującego s-a.
A, jeszcze my deepest inquisitions, my deepest. Tutaj macie stopniowanie przymiotników, jest to ten stopień najwyższy, moje najgłębsze, najbardziej ukryte. E, dlaczego nie dajecie tutaj tego the, tak jak the best, the biggest? Bo jeżeli macie e, dzierżawczą formę my, to tutaj to my połyka nam to the. My best friend, a nie my the. Bo to my, nie my the best friend, tylko my best friend, my deepest. I tak, tutaj kilka rzeczy, czyli tak, I'll be there as soon as I can. Tutaj macie zdanie złożone, wyrażające przyszłość. Będę tak szybko, jak tylko mogę. Jest to, to tak, tak zwany time clause, czyli to zdanie czasowe. Po as soon as, po niektórych wyrażeniach, w tym as soon as, when, until, dajecie czas teraźniejszy w języku angielskim. Wystarczy, że macie przyszłość wyrażoną w pierwszej części zdania, czyli I will be there, i wtedy w drugiej części zdania, ten po tych wyrażeniach czasowych następujących, nie dajecie przyszłości. Jest to inaczej niż w języku polskim, bo, ben, bo w języku polskim mówimy przyjdę tak szybko, jak tylko będę mógł, jak tylko mogę. Więc tutaj możemy to w różny sposób wyrazić. But I'm busy mending, czyli jestem zajęty y, ozdrawianiem, jestem zajęty robieniem czegoś. Tutaj macie formę gerund, bo I'm busy doing something. Y, Tutaj rozróżniamy czas gramatycznie. Niektóre czasowniki mamy gerund, niektóre czasowniki mamy to infinitive, czyli na przykład I want to go there. I mamy tak zwany bare infinitive, czyli nic. I could go there. Broken pieces to jest ta forma, co mieliśmy wcześniej w unintended. Trzecia forma czasownika break, broke, broken, niezamierzony albo złamany. I had before, czyli życie, które ja miałem wcześniej, ja wiodłem wcześniej. Czyli macie tutaj ten zwykły czas przeszły, past simple, have, had, druga forma czasownika, tak jak break, broke, see, saw, go, went. First there was. Macie czas przeszły czasownika być, be, zamieniało się na was, were. W czasie przeszłym e, w liczbie pojedynczej było to was, w liczbie mnogiej were, czyli first there was. Była ta jedna kobieta who challenged. A, the one who challenged, czyli właśnie ta jedyna, która podważyła. The one who challenged, ta, która kwestionowała. Czyli macie znowu the one, czyli osoba i która, który, która, które to jest who. As good as you. Tutaj macie stopniowanie przymiotników, tylko w tym przypadku jest to stopień równy, czyli tego czasownika, nie, przymiotnika, Jezu, stopniowanie przymiotników, więc tego przymiotnika nie stopniujecie. Ona mogła być as good as e, coś tam, czyli tutaj macie tak dobra jak. She could never be as good as you. Ona nie mogłaby nigdy być tak dobra jak ty. Nie stopniujemy nawet po polsku tego przymiotnika, więc dajemy w stopniu równym good. Good się stopniuje good, better, the best, ale jeżeli mamy tak dobry jak, to wtedy jest so good as, as good as.
You should be. Teraz zmieniamy czasownik, został zmieniony czasownik, zamiast could be jest should be. To jest nadal ta sama struktura gramatyczna, gdy jest to jeden z czasowników modalnych, że ty powinnaś być tą. Czyli znowu po should, could, bare infinitive nic nie dajemy.